Czy wszyscy są gotowi? Jedziemy. You're the best
Around.
Na, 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 na.
around!
Na, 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 na.
Po takim wstępie wywiad z mistrzem będzie godny wywiadu z mistrzem.
No.
<laughs> Kuba, gratulujemy ci.
Wstęp do wycięcia chyba. Nie no, super atmosfera, jak widzicie, już trenerzy świętują.
Nie, nie.
Ja jeszcze troszkę musiałem e, poleżeć u medyków, bo mnie zszywali delikatnie.
Jak to powiedział Hubert Wybierała, dołączyłeś do grona mężczyzn, bo chyba nos złamany.
No tak.
<laughs>
No, złamany, na pewno jest złamany, bo czuję, że jest złamany. E, trochę szwów na jednej ranie, na drugiej i co, ale czuję się okej, jest, jest w porządku, tak więc e, lecimy sobie odpocząć chwilę, poświętować, pogadać, przeanalizować i, i tyle. I cieszyć się i troszeczkę dłuższe wakacje.
Kapitalny pojedynek. W pierwszej rundzie były dwa takie akcenty, które sprawiły, że twoja twarz wygląda teraz tak, jak wygląda. Zakładaliście, że może być takie łokcie Sebastian Przybysz?
Tak, tak, trener zakładał. No a ja w walce do tego niestety dopuściłem na złość <laughs> trenerowi. E, no niestety nie dopatrzyłem gdzieś i jakby nie dopilnowałem tych szczegółów, o których trener mówił, czyli gdzieś tam, żeby e, pochylać się z ciosami i schodzić z tej linii. No ja naszedłem na te łokcie bezpośrednio. One wyrządziły mi dużą szkodę. Na początku w pierwszej rundzie bardzo mi przeszkadzały, e, bo gdzieś te oczy po prostu mi się zaklejały. Ale szczerze mówiąc, to w każdej sekundzie, czy po tym łokciu, czy po przyjętym ciosie, czy po oddanym ciosie, ja cały czas czułem, że idę po wygraną i głęboko po prostu wierzyłem w to i wiedziałem, że to wygram.
Z reguły właśnie te front kicki twoje bardzo mocno działają od samego początku. Tutaj gdzieś było widać, że delikatnie ten Sebić czy je parował, czy zbijał, czy gdzieś gasił je. Uważałeś, że może te wyczucie dystansu gdzieś musiałeś się wkręcić, żeby poczuć, że to idzie w dobrą stronę?
E, jakbym chusteczkę mógł poprosić, tylko...
Będzie problem z tą chusteczką.
No, ale już, już, już zaraz, zaraz będzie, ale e, no tak, był aktywny bardzo na nogach, tak? E, do, jakby przypuszczaliśmy, że może na przykład bardzo mocno agresywnie ruszyć gdzieś ciosami, ale może być gdzieś aktywny na nogach. Ja zamykałem go tą presją, ale czułem też, że w tej presji e, on się męczy i no znajdywał gdzieś te ciosy, no bo, no bo to widać, tak? Nie mogę tego ukryć, że, że znajdę, znajdował te ciosy, ale no dalej wykonywałem swój plan z błędami, ale wykonywałem i wiedziałem, że coraz więcej tych kopnięć też będzie dochodzić.
Domyślam się właśnie, że chwilę grozy to raczej było ciężko, żebyś przeżył, myśląc o tym, czy medyk może przerwać pojedynek, ale czy czułeś to, że obserwują cię tak bacznie Łukasz Bosacki wraz właśnie z głównym e, medykiem?
Tak, troszkę się przestraszyłem, bo tam medyk podchodził i, i coś tam walka.
A ja mówię, kurde, byleby nie przerwana, <laughs> ale, ale no lepiej się poczułem, jak w tej drugiej rundzie już jakby nie, nie napływały mi, nie napływała mi krew do oczu i rzeczywiście normalnie widziałem. No i zresztą już od razu tam tylko ułamek taki sekundy był, że coś tam usłyszałem walka, ale tak to mówię cały czas w głowie wygrana, wygrana, idę po wygraną, nieważne co, co się dzieje.
Był taki moment w pierwszej rundzie, kiedy poszedłeś po nogę. Sebek się wyswobodził i takim gestem pokazał, że no jednak w tym pojedynku to on nie chce z tobą iść w parter. No miał plan na ten, na ten pojedynek, czułeś to chyba.
No tak, ale to było sytuacja, sytuacyjne, jakby nie, nie planowałem iść tam za wszelką cenę do tej nogi, więc to jakby sytuacyjnie gdzieś poczułem, że może pójdę, nie kosztowało mnie to sił, więc to było tak po prostu przy okazji spróbowałem.
Wiesz co, ja może przejdę do clou programu, bo jeśli chodzi o tą technikę kończącą i całą tą akcję, która towarzyszyła, no to y, przyznam szczerze, że my wszyscy byliśmy zaskoczeni, że to już jest zapięta gilotyna. To się tak nagle wydarzyło w takim jakimś, no dla nas imponującym stylu do tego doszło. Czy ty gdzieś tam długo to przerabiałeś wcześniej? Czy ta akcja była szykowana jakoś tak specjalnie właśnie na ten pojedynek?
Znaczy, no nie, miliony razy to prze, prze, jakby przerabiałem na treningach i wiem, że mam to opanowane i dalej będę to przerabiał, czynił to jeszcze bardziej perfekcyjne, a są takie po prostu sytuacje, w których mogę, mogę, mogę z tego skorzystać i gdzieś zawsze w walce są jakieś luki, które można wykorzystać, no i ja poczułem tą lukę i, i po prostu ją wykorzystałem, tak to prosto ujmę.
Jeszcze tak zapiąłeś e, Sebastiana, że tam nie było do końca wiadomo.
No.
Niektórzy sugerowali, że on troszkę wcześniej już odpłynął, że, te, że ta jego obrona, tak?
Tak, tak, tak. Ja zdecydowanie wcześniej też mówiłem, że odpłynął, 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 bo Sebastian jakby tak się nie rozluźnił przy tym, tylko gdzieś tak się napinał i ciężko było rzeczywiście zweryfikować dla sędziego, czy, czy on odpłynął, a ja czułem, że gdzieś on rzeczywiście odpłynął, ale dwie ręce miał gdzieś za, zakleszczone, no i niestety taki, takie jest ryzyko naszego sportu, że trochę, trochę zostało to późno przerwane, ale no to przez też specyfikę tej sytuacji. No.
Mówił tutaj twój menadżer, jak z nim rozmawialiśmy, że to taki był bagaż, który niosłeś ze sobą, ten wasz kolejny pojedynek. Jeden i drugi z was chciał ten bagaż zrzucić. Rzeczywiście czuję, że zrzuciłeś z siebie jakiś taki ciężki bardzo bagaż po tej ostatniej walce teraz z Sebastianem, bo chyba już ostatnia walka będzie.
Nie, no to szczerze mówiąc dla mnie pojedynek jak pojedynek. No tak jak mówiłem przed, tak w rzeczywistości było w klatce i tak było po, dla mnie to był sportowy pojedynek. Cieszę się, że po prostu po walce jakoś z sobą sobie porozmawialiśmy, wyjaśniliśmy to, no i tak powinno być, no, no, no mówię, mi dalej trochę jakby jest, może nie te, no jakby, no nie, wolałbym, żeby tamta sytuacja nie miała miejsca z poprzedniej walki i żeby to zakończyć troszeczkę wcześniej, no ale no wyszło jak wyszło, fajnie, że jest normalna sportowa aura między nami i to też się bardzo liczy.
No ale trochę po twarzy sobie daliście, zanim sobie wyjaśniliście, to sobie powiedzmy szczerze dzisiaj podczas tego, podczas tego pojedynku. Więc całkiem poważnie mówi, że wszystko jest okej, że sportowa aura, no właśnie, przechodzimy do kolejnego jakby etapu. Tu się udało z Sebastianem znów korzystnie rozstrzygnąć pojedynek. W takim razie jak ty byś sobie dalej to wszystko wyobrażał teraz w K S W?
Kurczę, nie wiem, lecę.
Czy w K S W?
Lecę na razie na wakacje, no na pewno jeszcze waleczkę e, zrobię pod, pod, pod koniec roku i, i co, i na pewno będziemy sobie po prostu rozmawiać i, i planować, ale mówię, na spokojnie, najpierw muszę sobie poświętować, odpocząć, zrobić wakacje i, i później porozmawiamy o takich dalszych planach.
Kuba, najgłośniejszy doping dzisiaj w Uranii, no i to trzeba zaznaczyć, że ten bagaż, o którym wspomniał Jacek, ten, te emocje, kiedy biegałeś po tej klatce z zakrwawioną twarzą, no to to można powiedzieć, że będą z tego ciekawe zdjęcia, ale powiedz właśnie, kiedy uświadomiłeś sobie, że Sebastian dalej leży, powiedzmy, no powiedzmy wpółprzytomny i czy docierało to do ciebie, że to już jest koniec i, i że możesz teraz świętować twoje zwycięstwo?
Jak tylko złapałem tą gilotynę, to tak jak mówię, jak złapię dobrą gilotynę, to czuję, że przeciwnik za jakiś czas klepnie i tu rzeczywiście tak było. Tylko później on po prostu tak, y, jakiś miał taki impuls, że spinał te mięśnie, chyba już, już po prostu w tym momencie odpłynął. No już wiedziałem wtedy, że odpłynął, krzyczałem do sędziego, już byłem totalnie świadomy i, i już, już była we mnie ta euforia, tylko czekałem, aż no, no sędzia to po prostu sprawdzi.
Tu wychowałeś się, ale trenujesz obecnie w Poznaniu. Duma cię rozpiera, że tak duża rzesza kibiców wspierała cię i okrzykiwała twoje imię?
No tak, słuchajcie, no ja jestem zwykłym gościem, że tak powiem. Nie krzyczę, nie robię żadnych głupot, nie pcham się, nie jestem jakimś kurde gościem, który pcha się przed, przed, przed kamerę i tak dalej, a tu gdzieś fajnie swoimi sportowymi zasługami gdzieś zasłynąłem w swoim miasteczku i zyskałem takich cudownych fanów, którzy, którzy gdzieś mi taki doping dali. No to było niesamowite, szczerze mówiąc. No, tak jak normalnie mówię, że jestem wyłączony podczas walki, no byłem wyłączony na jakieś takie rozpraszacze, ale, ale gdzieś niósł mnie ten doping i to było troszeczkę takie, no po dla mnie jest wzruszające, że rzeczywiście tak fajnie, fajnie mnie wspierają.
Kuba, ty nie jesteś zwykłym gościem, jesteś królem e, gry parterowej, bo e, powiem ci, jak przeglądam sieć, to wszyscy biją pokłony, e, bo to było coś pięknego po prostu i ty na to zasłużyłeś, e, ale fajnie jest, bo widać, że się wzruszyłeś, że to jest taki fajny wieczór dla ciebie.
No jest, to będzie do mnie jeszcze dochodzić, ale no mówię, no kurczę, jest, jest, ale no jest, to jest, temu jest naprawdę, e, za to, jakby to jest dzięki wielu osobom, to nie? To jest, to jest klub, narożnik, poprzedni klub, wszyscy dookoła i to jest naprawdę też tak samo ich robota i, i no dziękuję im za to i, i na pewno będzie to dopiero do mnie dochodzić. No i wszystkiego najlepszego dla Igora Włodarczyka, <laughs> bo ma urodziny, pomagał mi praktycznie przez cały czas i tak spędził urodziny w narożnikach u Kuczmara i u mnie.
No i musimy rozluźnić atmosferę na koniec, bo już cię nie będziemy dłużej trzymać. Powiedziałeś, że jedziesz na wakacje, rozmawiałem z trenerem Bartkiem i on powiedział, że nie, nie jesteście rozliczeni i on się nie zgadza na to, żeby jedynymi jego wakacjami był wyjazd do Olsztyna, więc co ty na to?
No to z-, będę musiał pogadać po prostu i może, może jakiś transfer do Ankosów. <laughs> Nie, nie, no, żartuję, żartuję, oczywiście musiałem.
Będzie dobry tytuł z tego.
Żartuję oczywiście.
Ale
Żartuję, to tak.
Aż mnie przytkało.
powiem ci, że po, poddania, nokauty teraz, tak?
No to jest nokaut, podanie wszystko naraz.
Nie no, mamy dystansik oczywiście, szanuję, szanuję, szanuję obydwa kluby i my z trenerem naprawdę mamy ogromny dystans do siebie.
Ja też odpłynąłem.
No i co, myślę, że po prostu zaproponuję dla trenera jeszcze z dwa dni w Olsztynie.
Dziękujemy ci, Kuba, gratulujemy.
Dziękujemy. I gratulacje, bo rzeczywiście to, co dzisiaj się wydarzyło, to jest coś, co przejdzie do historii bezdyskusyjnie i będzie pewnie wiele razy pokazywane i, i przypominane, bo to rzeczywiście była kapitalna, kapitalna walka i kapitalne zakończenie. No mówię to jako osoba, która już wiele walk widziała i wiele zakończeń, także naprawdę gratulacje wielkie.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich, mam nadzieję, że się podobało.
I powodzenia w Ankosie, dziękuję ci bardzo.
<laughs>